Lecimy?
No.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy na poddaszu na jednej inwestycji. No i chcieliśmy nagrać dość w sumie chyba obszerny materiał odnośnie problemów z rekuperacją i opowiedzieć o problemie, jaki wystąpił na tej inwestycji. Może zaczniemy od tego, że cała instalacja jest wykonana przez jakąś inną firmę. Dzięki temu, że kręcimy jakieś filmy na YouTubie, pokazujemy ludziom, czym się zajmujemy, zgłaszają się do nas różni ludzie z różnymi problemami, próbujemy je jakoś rozwiązywać. No i dziś tu jesteśmy na budowie, bo jeden taki inwestor po prostu skontaktował się z nami i opowiedział nam o swoim problemie, co się wydarzyło. No i oczywiście podjęliśmy wyzwanie i chcieliśmy mu w jakiś sposób pomóc. Od czego by tu zacząć? Sytuacja jest taka, że tak naprawdę doszło do tego, że wywalamy rekuperator, który jest za nami, a montujemy inny. Nigdy tego nie robiliśmy. Pierwszy raz w sumie taka wymiana, bardzo kosztowna, ale inwestor jest zdesperowany i podjął taką decyzję, że chce się ratować. Mam nadzieję, że mu pomożemy. I tyle. No. Szczepan, może z dwa zdania powiedz i zaczniemy opowiadać, co tu się podziało.
Znaczy co, chcesz, żebyś... Znaczy przede wszystkim no, inwestor nas tutaj wezwał, bo ma problem z wilgotnością.
Mhm.
W zasadzie, że z jej brakiem.
Tak. Problem jest taki, że domek jest nowo wybudowany, mieszkają od, nie wiem, jakiegoś czasu inwestorzy, kilku miesięcy i instalacja została uruchomiona tak naprawdę półtora miesiąca temu.
No. Tam.
Przyjechała firma, która wykonywała instalację, uruchomiła, pomierzyła, odpaliła i pojechała, tak? No i po kilku dniach od razu pojawił się problem z wilgocią w domu. O dziwo, nowym domu, gdzie tak naprawdę ta wilgoć jest na razie wyciągana z wszystkich przegród i powinna być w miarę dobra. Pojawił się problem taki, że przy działającej centrali wilgotność powietrza spadała mocno w dół i w momencie, gdy dochodziła do 35-32%, inwestorzy wyłączali centralę ze względu na to, że są bardzo wrażliwi na niską wilgotność. Żona inwestora ma trochę problemy, można powiedzieć, skórne i to suche powietrze daje im bardzo w kość, duży dyskomfort życiowy. No i po prostu ratowali się tym, że wyłączali urządzenie. Następnym problemem jest taki, że urządzenie jest według mnie no, źle dobrane. Właściwie sam inwestor do tego doszedł, że jest źle dobrane, jest przewymiarowane, jest za duża centrala, nie może zejść do niskich wydajności wentylacji, co może by trochę pomogło z tym spadaniem wilgoci w dół. Centrala pracuje na minimalnej wydajności około 150 m3 na godzinę i nie da się mniej puścić. O tym zaraz może popowiadamy, ale Chciałem jeszcze opowiedzieć o tym, o czym chciałem jeszcze powiedzieć, Szczepan? O problemie, tak? Czyli wilgotność jest problemem, wydajność jest problemem i największym problemem jest chyba to, że instalator, który to wykonał, zrobił, uruchomił, wziął kasę i po prostu pojechał i zostawił inwestora. Inwestor się prosił, próbował z nim jakoś dogadać, żeby coś porobić, coś pozmieniać, dlaczego taki rekuperator mu zamontował. Nie był świadomy na etapie budowy, bo oczywiście zaufał ludziom, którzy mu budowali dom, wykonywali tą instalację. I instalator zrobił robotę, zawinął się i powiedział, że wszelkie sprawy, jakieś dogrywania możemy tylko sądownie dogrywać. Także po prostu olał inwestora. Inwestor się troszeczkę prosił producenta, firmy dystrybuujących ten produkt o jakąś pomoc. Oczywiście oni też go, że tak powiem, olali. I tyle. Zaraz o tym wszystkim będziemy opowiadać. Na wstępie jeszcze co jeszcze pan chciałbyś powiedzieć?
No, że dom nie jest duży może.
Mhm.
No i tutaj 150 metrów sześciennych to jest wystarczająca, mi się wydaje, ilość powietrza na ten budynek, na tą ilość osób, która tu w tym momencie żyje, a mamy centralę 600 metrów, tak?
Tak. Dobra, to może opowiemy o tym.
<laughs>
Mówisz, 150 metrów jest wystarczające, ale na nawet wysokiej wydajności. Tak naprawdę z naszego doświadczenia od razu to powiemy.
Tak, tak.
Z naszego doświadczenia wynika, że nieważne jaki jest dom, z reguły ludzie użytkują i potrzebują około od 100 do 150 metrów sześciennych na godzinę do codziennego życia.
150.
I nie ma co, wiadomo, że musimy zaprojektować w jakiś sposób instalację, ale nie ma co przewymiarować urządzeń. Mówimy to już wielu ludziom, powtarzamy to, nie przewymiarowujcie instalacji, bo zawsze i tak będziecie chcieli, żeby pracowała na mniejszej wydajności. Ale lecimy od początku, czyli tak, opowiem, jaki jest domek. Może jeszcze pan wymieni, jakie są pomieszczenia, ja będę liczył bilans, tak?
No to mamy,
Zacznijmy może najpierw wszystkie wyciągowe pomieszczenia. Może jeszcze powiem, zrobimy bilans na podstawie, tak jak ja to zawsze z reguły robię na szybko, czyli trzymam się powiedzmy wydajności z polskiej normy dotyczącej zamieszkania zbiorowego, bo tak naprawdę nie ma żadnych norm ani przepisów do domków jednorodzinnych w Polsce. Patologia taka jest, no i jaka jest, ale czegoś się trzymamy i jakiś pomysł zawsze mamy, tak? Czyli ja zakładam, że wysoka wydajność, ta maksymalna, jaka może się w ogóle być potrzebna w domku, to jest bilans powietrza na podstawie powietrza wyciąganego z pomieszczeń na podstawie powiedzmy wytycznych z normy o zamieszkaniu zbiorowym. I teraz leć Szczepan po kolei pomieszczenia wyciągowe, a ja będę mówił, jakie wydajności tam damy.
no to pierwsze to mamy kuchnię na dole,
Dobra. W kuchni damy 70 m3 na godzinę wyciągu.
łazienka,
Łazienka 50 m3 na godzinę.
no i w wiatrołapie nie ma wyciągu, tak, zrobionego i tam jeszcze jest pomieszczenie techniczne, tam chyba jest, nie ma, nie.
Tak. Tak. Nie ma. Czyli w technicznym nie ma wyciągu, w wiatrołapie nie ma. Szkoda, że chłopaki nie zrobili, no ale tak zrobili instalację.
I
Czyli na dole mamy 120 m3 na godzinę, projektowa wydajność wysoka. Teraz lećmy na górze, co mamy.
u góry łazienka jest, czyli 170.
50,
Garderoba,
15 załóżmy, nieduża.
pralnia,
Pralnia 30 jest też nieduża.
pomieszczenie też takie techniczne jakieś, coś takiego, to jest schowek.
Schowek 15 metrów. I mamy jeszcze na korytarzu wyciąg, traktujemy, że go zamykamy, bo uważam, że jest niepotrzebny do bilansu, czyli mamy 50, 15, 15, czyli to jest 80 i 30 w pralni, czyli to jest 110, plus nasze 120 na dole to jest 230 metrów.
Na korytarzu wyciąg. 100, 110, 230,
I to jest nasz bilans. I teraz tak, pomieszczenia, do których nawiewamy, szybko polecę, to jest tak, salon, pokój na dole, takie biuro, powiedzmy pokój i trzy sypialnie na górze, jedna dla rodziców, dwie dla dzieci, czyli mamy łącznie tak jakby 5 nawiewów. Rozdzielamy to 230 metrów na te pomieszczenia, czyli pokój na dole 30, pokój, jedna sypialnia dla dzieci 30, druga sypialnia 30, to mamy 90.
50 plus 3,
Sypialnia dla rodziców niech będzie 50, to jest ile? 160.
9, nie, tam było 90,
90 plus 60, 150, zostaje nam 80 metrów, to wrzucamy w salon, bilans zamknięty.
150.
230 nawiewamy, 230 wyciągamy i to jest górny, wysoki bieg centrali według mnie i więcej tu powietrza nigdy nie będzie potrzeba.
Mhm.
I teraz w rzeczywistości, jak użytkujemy, zmniejszamy wydajność, tak jak jest zima i teraz nie potrzeba bardzo dużej ilości powietrza świeżego, tylko minimalnie, żeby spełnić komfort i utrzymać znośną wilgoć w domu. Powinniśmy wrzucać powiedzmy 50% tego powietrza albo 30% tego powietrza. Załóżmy, że taką minimalną wartość 80-100 metrów. I byłoby wszystko ok. Niestety instalator, który pewnie przechodził jakieś szkolenia, szkoliła go, znając życie, firma ta, która jest za nami, centralka Przeszkolili go tak, że dobrał centralę 700 chyba, czy to jest 600, już nie wiem. 600, ale podobno wydajność maksymalna jest 700. Nie znamy urządzenia, chociaż już się spotykamy z nim drugi raz, bo już na jednej budowie byliśmy awaryjnie i będziemy tam też pewnie coś kręcić, bo jeszcze będziemy ratować sytuację. Na razie ją wyciszaliśmy i tą też będziemy chcieli wyciszyć. Właściwie tą wywalimy, ale taką decyzję podjął inwestor. Ale wracając do tematu. Instalator dobrał centralę 600, gdzie potrzeba 230 metrów. Ja rozumiem, że lepiej, żeby była trochę większa, ale to taką centralę powiedzmy maksymalnie 400 metrów można dobrać. 300 może za mała, bo będzie chodzić na dużych obciążeniach, może jakiś filtr antysmogowy, który powoduje opory. Załóżmy, że około 400 metrów wydajność centrali, tu jest wszystko. Jest dobrana 600. No i teraz pierwszy problem, jaki się pojawił, to jest to, że jak jest duża centrala, to wszyscy producenci blokują tak centralę, że nie da się zejść mniej niż powiedzmy około 20% pełnej mocy centrali. Czyli tu ta centrala schodzi do minimalnej wydajności około tam 140-150 metrów. My sobie to przemierzyliśmy anemometrem jak to wygląda przy tej minimalnej wydajności. I rzeczywiście wyszło nam, że około 150 metrów ta centrala nawiewa. Także o dziwo jestem zaskoczony. Centrala ma w sobie jakieś czujniki właściwie prędkości powietrza na wentylatorach pozakładane, taka trochę prowizoryczna sprawdzanie wydajności centrali, ale jakoś to działa, bo rzeczywiście taką ilość nam wrzuca powietrza. Czyli minimalną ilość powietrza, jaką może ta centrala dać, to jest 150 powiedzmy metrów sześciennych na godzinę. I to jest generalnie za dużo, jeśli mamy małe zyski wilgoci, a jeśli mamy tak dość spory dom, a tylko 3 osoby mieszkające w nim, to nie potrzeba aż tak dużo powietrza na co dzień wrzucać. Gdybyśmy wrzucali tu 100 metrów, to jest jakieś jeszcze 30 kilka procent mniej, czyli już mniej zbijamy tą wilgoć w dół.
No ale powiedz tak, ile osoba, powiedzmy, bo też jest na osobę niby liczony wydatek, nie tak? To ile na osobę jest przewidziane?
Znaczy nie, no teoretycznie na osobę powinno być 30 metrów sześciennych na godzinę, ale jeszcze pan tego się nie da obliczyć, bo może ktoś projektuje tak dom, że jest 3 osoby mieszka, czyli 90 metrów powietrza.
Ja wiem. No ale choćby były 3 osoby, to jest 90 metrów, tak?
Teoretycznie by się... Tak.
To jest tak...
I teoretycznie się to zgadza, chociaż w zależności jak to funkcjonuje w domu, bo jeśli... No ale dobra, załóżmy, że tak, 90 metrów sześciennych powietrza wystarczy i w rzeczywistości wystarczy na ten dom.
Tak. Tak.
I nie ma co czarować, bo to jest dobra wydajność. I problem jest teraz taki, że centrala jest przewymiarowana, ja chciałem jeszcze wrócić do tego. Instalator ją zamontował, wcisnął klientowi. Obstawiam, że to też nie do końca jest problem instalatora, bo jak wiadomo wiele firm jest takich, że poszło na jakieś szkolenie i zaczęło robić wentylację, do końca nie wie, jak to działa, po co to działa i jak to powinno funkcjonować. Robią zgodnie z wytycznymi, jakie dostaną, wykonają instalację i wszystko. Generalnie instalacja jest na rurach Spiro, jest wykonana całkiem fajnie. Ja nie będę tu mówił, że to są jakieś badziewie, ktoś coś zrobił, bo są rury poizolowane, fakt faktem ten stryszek jest trochę chłodny, ale jakoś sobie radzi. Jak podłączymy nową centralę, będziemy patrzeć, jakie mamy temperatury na nawiewie i wyciągu. Instalacja jest całkiem zrobiona nieźle. Jedyny problem oczywiście, który jest, ale to też przeczuwam, że to nie jest wina instalatora, tylko wina ktoś mu opowiadał, jak instalacja powinna wyglądać. Rekuperacji. Centrala jest podpięta na sztywno, czyli oczywiście nie mamy żadnych, nawet tłumików w sumie chyba nie ma założonych, tak mi się wydaje.
Nie ma, no.
Generalnie centralka nie jest najcichszą centralą na świecie, także generuje hałas, wentylatory generują hałas i według mnie konieczne jest, żeby zawsze centrale podpinać na przewodach elastycznych, które bardzo tłumią hałas, o tym już mówiliśmy wiele razy i tak też tu powinno być zrobione.
<coughs> I tyle. Najgorsza sprawa jest taka, że instalator się wypiął, podziękował inwestorowi za współpracę i zostawił go samego. No ale tak bywa, no takie jest życie. Producent też nie jest za fajny, bo oczywiście inwestor jest dość kumatym gościem. Zaczął się doktoryzować, jak od razu odpalili mu tą centralę, że coś jest nie tak. Gadać z sąsiadem, bo sąsiad ma z entalpicznym wymiennikiem centralę, tam z wilgocią nie ma problemu. Zaczął się doktoryzować i okazuje się, że mogli mu tą centralę sprzedać za 500 czy 1000 zł drożej z wymiennikiem sorpcyjno-entalpicznym. Nie wiem, jaki to jest wymiennik w tej centrali, ale entalpiczny dobrze brzmi, sorpcyjno też chyba, czyli teoretycznie powinno być lepiej niż rotorówki, o których już mówiłem nieraz, że my nie montujemy rekuperatorów rotorowych do domków, bo to się nie sprawdza. Wiele firm to wciska, tu jest z rotorem centrala i nic to nie daje. I teraz tak, powiedzieli mu, że producent, że może sobie dokupić teraz wymiennik, zapłacić za niego, nie wiem, tam chyba ze 4000 zł za całe szpeje i wymienić, no plus instalator jakiś to musi zrobić, czyli pewnie z 5000 musiałby włożyć w operację i założyć ten sorpcyjno-entalpiczny wymiennik, który podobno trochę lepiej odzyskuje wilgoć, gdzie inwestorowi nikt o tym nie powiedział, a sam nie był świadomy, bo skąd miał być świadomy, tak? Następna rzecz, mógłby to zrobić, 5000 włożyć w to, ale i tak zostaje z centralą, która ma wydajność minimum 150 metrów i nic z tym nie zrobi. Za dużo powietrza, szczególnie, że chce zadbać o jak największą wilgotność w zimie w domu, bo mają z tym problemy. Więc został na lodzie i dlatego podjął taką decyzję, że jednak wywali to urządzenie i
Chociaż ono ma tylko półtora miesiąca, tak, pracy.
tak, centrala ma półtora miesiąca, jest świeżutko odpalona. Także jak ktoś by był zainteresowany, mamy centralkę 600,
Tak.
świetną centralę z wymiennikiem rotorowym.
Rotorowy.
Pracuje bardzo krótko, na pełnej gwarancji. Oho, inwestor idzie do nas. Ty, Damianek, daj nam jeszcze 5 minut. No, idź sobie tam, wiesz, pogadaj z inwestorem. O, słuchajcie, przyjechał do nas Damian z Easy Instalacji. On chce dzisiaj też z nami jakiś filmik kręcić, ale stwierdziliśmy, że najpierw sami sobie coś, jakiś materiał nakręcamy. Także dobra, kończąc dalej. Mamy świetne urządzenie do sprzedania, inwestor chętnie sprzeda, bardzo tanio, w bardzo atrakcyjnej cenie. Jak ktoś jest zainteresowany i chce mieć taką maszynę, to zapraszam do kontaktu, niech do mnie pisze, dzwoni.
Może ktoś będzie zadowolony po prostu.
Może ktoś będzie chciał taką po prostu centralę. No bo niestety podjął sam decyzję, że chce to wywalić i chce coś z entalpicznym wymiennikiem, co może zejść do niskiej wydajności i co jest sprawdzone i powinno działać. Jedyne, co mogliśmy mu zaproponować, no to oczywiście Reqneta H400 z wymiennikiem ERV entalpicznym. Centralka powinna schodzić w trybie inteligentnym do około 80 m3 na godzinę. Z ręki się puszcza na 100 i Nie boimy się tego, wymieniamy. Powiedziałem inwestorowi krótko, wymienimy Ci, niestety musisz zapłacić za urządzenie. Jak się to nie sprawdzi, to je zabierzemy, kasę Ci oddamy i założymy Ci z powrotem tą cudowną centralę. Bierzemy na siebie ryzyko, bo wiemy, że jesteśmy przekonani, że pomożemy inwestorowi i to będzie działać, także zobaczymy po wymianie, jak to będzie wyglądać.
Ale jeszcze bym chciał, żebyś powiedział, dlaczego rotor nie odbiera tej wilgoci tak dobrze jak entalpia.
Tak? Aha. No dobra, słuchajcie, no może o tym powiemy, dlaczego nie montujemy central z rotorami, czyli z wymiennikiem obrotowym.
Bo myślę, że to jest...
Idea jest fajna i słuszna, dobre ma odzyski, nie powinien tak łatwo zamarzać, wszystko się zgadza, tylko że w domkach jednorodzinnych się to nie sprawdza, bo powiedzmy, załóżmy jakąś sytuację, mamy w domu 20 stopni i wilgotność na przykład 40%. I teraz powietrze wyciągane z domu w zimie wpada nam na wymiennik rotorowy i oczywiście, żeby odzyskać jakąś wilgoć z tego powietrza, musi się na tyle wychłodzić, dojść do punktu rosy, powiedzmy do 90% wilgotności przy wychładzaniu, wykropli się woda w kanalikach wymiennika i powietrze zewnętrzne, które jest suche, na przykład przy 0 stopni i wilgotności, nawet nie wiem, tam niskiej niech będzie, czy tam, jak nieważne jakiej w sumie, bo przy 0 stopni, gdy to powietrze powiedzmy ogrzejemy do 20-15 stopni, będzie miało wilgotność około, nie wiem, tam 25% czy 30% załóżmy. I teraz tak, to powietrze powinno się dowilżyć, czyli zabierze tą wykroploną wodę z kanalików rotora i nawilży się, tak, zwiększy swoją wilgotność i nawieje nam nie powiedzmy 30%, a 40% czy ileś. I wtedy jakoś jesteśmy w stanie zachować tą wilgotność w domu na fajnym poziomie. No tylko że niestety na tym wymienniku nie następuje wykroplenie wilgoci, bo gdyby w domu było 60% i byśmy to powietrze ochładzali, to nastąpiłoby wykroplenie i może wtedy byśmy odzyskali wilgoć. Ale tak jak jest teraz zima, jest wilgotność niska w pomieszczeniu około 400%, nie następuje wykroplenie, czyli nie ma odzysku wilgoci, czyli tak naprawdę ten wymiennik nie odzyskuje wilgoci. I wrzucamy powietrze bezpośrednio zewnętrzne, które ma jakąś tam zawartość wilgoci bezwzględną, ale procentowo to jest na przykład nawet 100% przy, nie wiem, minus 5 stopniach, ale jak to dogrzejemy do 20 stopni, to będzie 20% i wysuszamy dom, tak? Także centrale z rotorami nie sprawdzają się, nie odzyskują wilgoci i to jest katastrofa. Oczywiście ze zwykłym wymiennikiem HRV centrala, gdzie nie ma odzysku wilgoci, też jest kicha i też wilgotność spada nam w dół. Także my od dłuższego czasu montujemy tylko i wyłącznie centrale z wymiennikami entalpicznymi, które
Nie są uzależnione tak od temperatury.
Nie są uzależnione od temperatury, bo tam wymiana wilgoci, odzysk wilgoci polega na drodze dyfuzji, czyli wyrównywania się strumienia wilgoci w powietrzach, nawiewanym i wyciąganym. Może wytłumaczę, jak to działa. Czyli na przykład mamy powietrze w domu 40% wilgotności, 20 stopni ma też na przykład na plusie i wrzucamy to na wymiennik, a powietrze zewnętrzne, które się ogrzewa tam, nie wiem, z 0 czy z minus 5 do 20 stopni, ma wilgotność, powiedzmy, miałoby docelową powiedzmy koło 20, tak? Czyli jest różnica strumieni wilgoci i dzięki właśnie entalpicznemu wymienniku nad drogą dyfuzji te wilgocie, zawartości wilgoci się próbują wyrównać, czyli one zawsze, zawsze zachodzi proces odzysku wilgoci, bo strumień wilgoci próbuje się wyrównać pomiędzy kanałami.
Są się wyrównać.
I to samo jest w sumie w lecie, jeśli mamy na zewnątrz bardzo wilgotne powietrze, a w domu dość suche, załóżmy, że nam się to udało, to też powietrze zewnętrzne będzie oddawać znowuż do wyrzucanego powietrza wilgoć i będzie się zmniejszać wtedy wilgoć i też będzie się wyrównywać, czyli też pomoże. Ale generalnie chodzi głównie o zimę, dlatego wymiennik entalpiczny zawsze odzyskuje wilgoć, bo zawsze spróbuje wyrównać ten strumień wilgoci w powietrzu nawiewanym i wywiewnym. Także niezależnie od temperatur, on nam zawsze tą wilgoć odzyskuje w zimie i tyle.
A na rotorze musimy mieć po prostu punkt rosy, żeby
A na rotorze musimy o tyle ochłodzić powietrze, żeby doszło do wykroplenia, punkt rosy i wtedy dopiero możemy tą wilgoć odbierać wilgoć.
odbierać wilgoć. Odbierać.
I tu jest ten problem. Idea jest słuszna w rotorach, ale nie do domków, bo to nie działa. Tyle. Co więcej jeszcze pan?
No.
Co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Aha, no dobra, no to mówimy, co robimy. No inwestor się przekonał, że chce nowe urządzenie. Wcale go do tego nie namawialiśmy, bo wiemy, jakie to są koszty. Z drugiej strony ciężko cokolwiek tu jest zrobić na tym układzie. Także za chwilę odpinamy centralę, wywalamy kawałki przewodów, odsuwamy ją, zakładamy, właściwie czekamy na kuriera, ma nam przywieźć.
Też
Poczekaj, już opowiem jeszcze pan, bo żebyśmy nie skakali. Przyjeżdża centralka H400RV, Reqneta, zakładamy ją, podpinamy ją na sanodekach, 50-kach, żeby wytłumić trochę instalację. Odpalamy i sprawdzamy, co się będzie działo z wilgocią. Dzisiaj mamy niewdzięczny dzień, bo jakbyśmy byli 2 dni temu, były mrozy zarąbiste i wilgotność tu naprawdę jechała w dół inwestorowi. W tym momencie ma wilgotność około tam powiedzmy 40%. Oczywiście, co najlepsze, inwestor centralę całkowicie praktycznie cały czas wyłącza. Byliśmy chyba z tydzień temu u niego zobaczyć ten temat, co tu się dzieje. Od tamtego czasu w ogóle nie włączał centrali, no bo jak ją włączył przy tych mrozach dużych, to i mu wilgotność leciała całkowicie w dół. Także wczoraj włączył, bo poprosiłem go, żeby włączył, żeby ta centrala pracowała, żebyśmy mogli zobaczyć parametry. W tym momencie mamy wilgotność około 40%, ale ze względu na to, że utrzymał sobie wilgoć przy wyłączonej centrali na poziomie 50, około 50% w domu, Dzisiaj jest chyba z plus 5 stopni, czyli ta wilgotność i bardzo duża wilgotność, tak, bo deszcz zaczął padać, czyli około 30 kilku, 35, nie, procent wrzucamy tak naprawdę już powietrze zewnętrzne na wilgotność, czyli nie spada i na czujnikach, bo ma kilka czujników wilgotności, pokazuje około 40% średnio. Także dzisiaj jest całkiem fajnie, no ale ratujemy, zakładamy i będziemy patrzeć, co się dzieje i o ile wyższą wilgotność uda się utrzymać w domu przy entalpiku.
Też chciałem, żebyś powiedział, bo mówisz, że będziemy wymieniać tę centralę, ale tutaj też inwestor walczył, chciał też jakieś nawilżacze, próbował już takie rzeczy robić, żeby...
Aha, no tak.
Ale to...
A, to jeszcze jedną rzecz, przepraszam, Szemat, jeszcze pan. Oczywiście producent doradził inwestorowi, żeby sobie założył nawilżacz kanałowy.
Tak.
Nawilżacz kanałowy to jest największe badziewie, jakie można założyć i nigdy tego nie róbcie. Jeśli chcecie sobie dowilżyć powietrze, jedynie słusznymi nawilżaczami są stacjonarne pomieszczeniowe nawilżacze, które rzeczywiście 100% tej wody odparowywują do pomieszczenia i nawilżają.
Do pomieszczenia.
Oczywiście nawilżacze zużywają masę energii elektrycznej, także to jest katastrofa. A kanałowy nawilżacz odzyskuje około, nie wiem, 10% wody, którą przelewamy przez niego, a reszta idzie w kanalizację, masę energii ciągnie i same problemy robi.
W kanalizacji.
Także nie daj panie, nie namówcie się na jakiś nawilżacz kanałowy. Tyle. Co jeszcze chciałeś jeszcze pan?
Nie, no chyba tyle, chyba wszystko, tak.
O tym chciałeś powiedzieć? Dobra, co jeszcze możemy powiedzieć o tej sprawie? Bo chcieliśmy naprawdę powiedzieć najważniejsze i pamiętajcie, nie montujcie badziewnych central. Generalnie ta centrala, ja nie mogę mówić, że jest zła, bo jej nie znam, ale jak się ją otworzy, w środku widać, że to jest technologia centrali sprzed 15 lat, jakiś dinozaur, przegrody bardzo słabo wyizolowane, blachy wszystkie w ocynku.
Taką centralę to w Warszawie wyrzucaliśmy, nie? Tam pod Warszawą.
No ale tam ta centrala, chociaż... No.
Nie, ale ona była właśnie w 2000 roku montowana.
Pan pewien doktor, bardzo nasz fajny przyjaciel i bardzo mądry człowiek, rekuperację miał zrobioną chyba ze 40 lat temu pierwszą z Kanady czy ze Stanów, ściągał centralę i centrala mu chodziła i tamto urządzenie było tysiąckroć chyba lepsze niż większość wynalazków, którzy teraz producenci robią, no ale niestety ja nie będę oceniał nikogo, bo nie daj panie jeszcze nam po jakichś sądach będą ciskać. Montujemy sprawdzone centrale i tyle. Nie montujcie wynalazków. I tyle.
Chyba.
Dobra, bo czekają na nas, my się bierzemy za robotę i pokażemy Wam nagranie jakieś, jak już będziemy mieli centralę, czekamy na razie na kuriera, ale za chwilę to rozbieramy i działamy, no.
No i działam.
Słuchajcie, jesteśmy po demontażu instalacji rekuperatora. Rekuperator stoi tutaj na boczku, odstawiony. Porozpinaliśmy wszystkie rury, przygotowaliśmy sobie do ponownego montażu. Zamieniliśmy szczerpnię z wyrzutnią, ze względu na to, że czerpnia była na kanale Zachodnim, no od strony zachodniej, wyrzutnia była od strony wschodniej. Odwróciliśmy to, czyli teraz czerpnia będzie od strony wschodniej, wyrzutnia od strony zachodniej, ze względu na to, że lepiej nam to spasowało z podejściami do rekuperatora, czyli czerpnia będzie z tej strony, będzie wchodzić w dół rekuperatora, wyrzutnia z tej strony będzie wchodzić w dół rekuperatora, kanał nawiewny, ten tu na dole, będzie wychodził za rekuperatorem i wpięty będzie z prawej strony u góry. Dzięki temu, że będziemy go tak prowadzić, wydłużymy instalację i ją 100% wygłuszymy, żeby nie było problemów z hałasem. Kanał wyciągowy będzie wchodził tu w rekuperator na górze. Dzisiejszy odcinek na tym kończymy. Montaż rekuperatora, podłączenie jego, uruchomienie całe i spróbowanie uratowania tej sytuacji inwestora, czyli żeby rekuperacja działała w ten sposób, żeby nie wysuszała straszliwie powietrza w domu, pokażemy w kolejnym filmiku, na który Was zapraszamy. Myślę, że będzie on puszczony za tydzień. A my w tym momencie kończymy. Zachęcamy Was do subskrybowania kanału, pisania komentarzy, dawania łapek. I chyba to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.